No.
Tak, to mówisz to? Na pewno? Lecimy.
Pięknie śpiewasz. Dziękuję.
Serduszka na czacie! Na Kiku. Pewnie nie będzie, ale na TikToku pewnie tak. Oh my god. Nie śpiewaj, pisze.
To niech nie słuchają, niech wyciszą.
Przygotowałem co? Dokładnie.
Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje.
Czaisz, to rozjebałem system już.
To kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w mol. Nieszczęsny król ułożył alleluja, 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 alleluja.
My to luje, nie? Adi.
Same luje.
Same luje.
Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię pobiła.
Prawda.
Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegał cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła alleluja.
Pony kociołka.
Alleluja,
Pięknie śpiewa, nie? No.
Zajebiście.
Mamusia moja w szoku.
alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Ale mam ciarę, ja też.
Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go?
Coś pięknego.
Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk i najważniejszy
Światła błysk. Adi.
Dziękuję ci bardzo.
usłyszysz dziś, najświętszy czynie czysty, alleluja.
Daniel?
Alleluja, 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 alleluja.
Dzięki za zaproszenie. Aż ciary są, nie, stary? No. To jest to, czaisz?
I mówiłeś właśnie, że jak dziecko czy coś, ale talentów
Tak się starałam,
Nie,
ma dużo Nikola, nie?
ale cóż, dotykam
stary.
Rozwala system, co?
tylko
Aż łezka w oku się kręci.
No.
zamiast czuć, lecz mówię prawdę, nie chcesz was
Coś pięknego.
Byle kogo bym nie wziął, wiesz?
oszukać.
Bo tym, co przeżyłem,
Co?
I chociaż wszystko
byle kogo bym nie wziął.
Dlatego byłem ciekawy bardzo.
poszło źle, przed
Chciałem poznać,
No.
Panem pieśni stawia się, na ustach
zobaczyć, wiesz. Wiesz, że cię szanowałem zawsze i kurde,
Nie ma już, kurwa, tyle talentu.
mając tylko
dobry jesteś.
Potrzebuję takiej osoby właśnie też, nie?
Zawsze, czego się bardzo cieszę, że wiesz, trochę jestem zawsze ponad wszystkim, stary, wiadomo, ale
alleluja, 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 alleluja.
Wow! Live życie. Kochani, tak to leciało. Brawo, brawo.
Dokładnie.
Serducha na czacie.
Nikola!
No. Nikita, Magical, Instagram.
Gratulacje, bro.
Dokładnie.
Bang, bang.
Miałam zaśpiewać widzom Sztorm.